Cześć wszystkim i witam was serdecznie w Twierdzy Krzyżowiec 2. Moi drodzy, jest to tytuł przez wielu z was pominięty, opuszczony, zostawiony na pastwę losu. Nie podoba się wam imersja z tej gry ze względu na modele 3D. Myślę, że w tej serii możemy spróbować zmienić wasze zdanie lub chociaż przybliżyć wam ten tytuł, jeśli go nie znacie lub odpuściliście go zbyt wcześnie. Moim zdaniem jest to gra, która daje frajdę, ma swoje bolączki, tak samo jak i Twierdza 2, ale jest dużo lepiej zrobiona, jest na pewno poprawioną wersją dwójki, która, no jakby nie patrzeć, miała swoje za uszami. Moi drodzy, w szlakach potyczek mamy do dyspozycji aż 6 oddzielnych szlaków klasycznych, rzecz jasna. Jest to Chrzest, Oddech Niewiernego, Pustynna Gorączka, Droga Wojownika, Szlak Łez i Otchłanie Piekieł. Wszystkie szlaki poza Otchłanią Piekieł mam ukończone. Do tego są jeszcze szlaki z DLC, jest ich aż 4. Jest z nim kilka ciekawych misyjek, także myślę, że będzie co grać. W podstawowych szlakach łącznie mam 21 misji, także ja bym zaczął od szlaku pierwszego, rzecz jasna, od chrztu i misji pierwszej za górą, w której prawdopodobnie będziemy walczyć ze szczurem. Przejdźmy do... A nie, szach poeta. Okej, w tej misji walczymy z szachem poetą i mamy dwa poziomy trudności, normalny i łatwy. No oczywiście zagramy sobie na poziomie trudności normalnym. W sumie nie wiem, czy jest tutaj możliwość odblokowania wyższego poziomu trudności, no ale cóż.
Zbuduj skład, panie.
Dobrze, na początek oczywiście budujemy składzik i spichlerzyk.
Zbuduj spichlerz, panie.
W tej części można było obracać już budynki, także bardzo fajna sprawa.
Uprawy należy umieszczać na terenach trawiastych, panie.
Zbudujemy sobie powiedzmy dwa sady jabłoni. Myślę, że jakieś świneczki z dwie sztuki też sobie postawimy. No i <clears throat> oczywiście, moi drodzy, kilka farm pszenicy. Myślę, że tyle wystarczy. Do tego oczywiście warto by było pobudować drwali. Również niedaleko.
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
Dobrze, zaraz się robotnikami zajmiemy. Drwala nie można... Nie, drwala też można obracać. Okej, super. Dobra, myślę, że tylu drwali nam wystarczy na chwilę obecną. Kamieniołom jakiś gdzieś możemy postawić? Gdzieś tam jakiś kamień chyba był. Tu jest kamień. Okej, no to postawmy dwa kamieniołomy. Nie starczy już nam drewna. Okej, no to woły w takim razie. Jeszcze jednego woła postawmy. No i tak to się prezentuje na chwilę obecną. Warto by było postawić targowisko, tylko że rynek kosztuje nas aż 105 drewna i to jest mój błąd, że nie postawiłem go od razu, bo nie mamy wystarczającej ilości pracowników. Wiecie co, to ja może bym coś na razie wstrzymał, żeby nam drwale ruszyli do roboty.
Praca wstrzymana, panie. Cięciwy nawoskowane i gotowe.
Dawno się nie grało w Twierdzunie, także no, musicie mi wybaczyć jakieś błędy początkowe, ale z czasem myślę, że sobie z tym poradzimy. Zbudujmy tutaj taki mur na początek, żebyśmy mieli w ogóle jakieś możliwości obronne. No i może jakąś wieżyczkę byśmy do tego dorzucili w tym miejscu, a niech będzie, że w tym miejscu.
Dobra, i wrzućmy na nią w sumie tych łuczników.
Moi lojalni łucznicy. Ludzie mają dobry nastrój.
Lord w tej części twierdzy nie jest takim mocarzem jak w twierdzy 2, także będzie nieco ciężej, moi drodzy. Żarcie dostajemy na start bardzo dużo. Tutaj mamy zakładkę, w której możemy pobierać podateczki na przykład i dać małe podatki, które zabiorą nam aż 10 popularności, ale mamy bardzo dużo popularności ze względu na to, że mamy aż 4 rodzaje żywności na start.
W skarbcu jest teraz bardzo spokojnie, panie.
No dobra, tempo rozgrywki możemy sobie przyspieszyć, tylko gdzie to się nam wyświetlało, jakie jest tempo w tej chwili? A, szybko, dobra, no to niech będzie, że szybkie tempo rozgrywki będziemy mieć. No i dobra, czekamy teraz na drewienko i zaraz będziemy ogarniać sobie przynajmniej ryneczek. Potrzebujemy na to jeszcze aż 63 sztuki drewna, moi drodzy, także wcale nie tak mało. Dobra, mamy wreszcie rynek, postawiłem go trochę w złym miejscu, bo tutaj powinny stać domy, no ale dobra. I teraz mamy tutaj coś takiego jak autohandel, oczywiście ustawmy sobie, żeby było zawsze minimum 100 drewna na składzie, niech kupuje to drewno nam gra automatycznie. I teraz budujemy sobie domki. Myślę, że dwa domki nam wystarczą na początek, żeby to wszystko nam śmigało jak trzeba.
Brakuje jednej osoby.
Ok, odpalamy też farmę świń. No i myślę, że można by było zacząć się bawić w pozyskiwanie większej ilości kamienia i żelaza, bo bez tego ani rusz. Ok, i żelazo tak samo można by było postawić gdzieś tutaj. Widzę, że już jakiś atak na nas leci, co mnie dosyć mocno martwi.
Jesteśmy atakowani.
No ale myślę, że damy radę, wyrobimy się z obroną. Zbrojownię postawmy sobie, nie wiem, gdzieś tutaj. I do tej zbrojowni oczywiście koszary by się naprzydały.
Jesteś drugim w kolejności najwspanialszym władcą.
Mamy sporo łuków na start, także ok.
Jesteśmy gotowi!
Wrzucamy ich tutaj na wieżyczkę.
Wiadomość od szacha.
Potrzebujemy tych łuczników więcej.
Niech w Jesteśmy gotowi!
Jeszcze kilku łuczników, kuszników.
Łucznicy, ruszać!
Dobra, wrzucamy. Ustawianie ich w tamtym miejscu było błędem. Ok, oni już tutaj do nas podchodzą. Spoczko, katapulta nie powinna nam niszczyć nic, bo mamy wejście na zamek bezpośrednie, otwarte. No i dobra, początek misji, no trudny, można powiedzieć, ze względu na to, że nie zorganizowaliśmy się wystarczająco dobrze, no ale myślę, że troszeczkę czasu minie i będzie wszystko git, tak jak trzeba. Dobudujmy jeszcze jeden dom, no i trzeba zacząć budować infrastrukturę przemysłową, także zbudujemy sobie młyn. Jeden myślę, że nam wystarczy, no i oczywiście piekarnię, żeby tutaj żywność nam się produkowała.
Mamy za mało drewna.
Dobrze. Tak, mięsko będzie, to będzie, tylko nie będzie sera. No to możemy w sumie postawić dwie farmy sera, może trzy. Okej, tutaj wojska szacha ewidentnie nas będą gnębić. Także trzeba coś będzie wykombinować zaraz z tym kamieniem, bo nic nie pozyskujemy.
Nie wygląda to zbyt dobrze. Sporo chmielu mamy nawet na stanie. Można by było pójść też w karczmę. W tej części twierdzy karczmy mają jak najbardziej ręce i nogi, mają sens. I myślę, że warto by było też nie zainwestować. Tylko fajnie by było też mieć bramę. Ile my mamy złota? 3900 w ogóle, okej. Dobra, spróbujmy tam porekrutować jeszcze trochę woja.
Wiadomość od szacha.
Doślimy nieco żołnierzy na mury. Okej, nasza granica się kończy w tym miejscu, czyli no wieżyczki, jakby nie patrzeć, nie zbudujemy już tak blisko. Maksymalnie wieżyczkę będziemy mogli zbudować gdzieś tutaj chyba, jeśli się nie mylę. Musi być nasza wieżyczka na zielonym polu. Okej, łucznicy na szczęście przeciwnika są eliminowani, także może zaraz nasza gospodarka nieco ruszy. Dobrze by było zająć w miarę szybko tą górkę, także bierzemy się do roboty, jeżeli chodzi o produkcję broni. Zacznijmy od łuczników. 4 łuczarzy powiedzmy. Paru też od kusz bym chciał ziomeczków. 3 myślę, że wystarczy. I teraz płatnerz. 3 płatnerzy. Jeden ziomek od wekier, jeden ziomek od mieczy i jeden ziomek od
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
Hałasiły i denerwują moje papugi.
halabard. Od pik w zasadzie. Szachu. Tutaj twoje papugi możecie, wiecie, co sobie zrobić. Okej, potrzebujemy więcej pracowników. Jasne, no to dobudujmy kolejne domy. Im bliżej dom stawiamy naszej siedziby, tym więcej mamy w nim mieszkańców. Im dalej dom stawiamy od siedziby, tym ich jest mniej. Trzeba o tym pamiętać. Elegancko wyeliminowaliśmy wszystkie jednostki wroga. Co prawda to już jacyś łucznicy do nas lecą, ale nie powinno być problemu z ich eliminacją. Nie no, koniecznie musimy wejść na tą górkę, bo nic nie wyprodukujemy, ani żelaza, ani kamienia.
Brakuje rekrutów.
No dobra, myślę, że poczekamy teraz, aż oni podejdą, zostaną wybici i wejdziemy sobie na górkę, żeby ją zająć. Mam taką małą grupkę wojsk, 20 łuczników, 7 kuszników, 16 łuczników, także może coś jeszcze do tego dorzucimy ekstra i będziemy mogli sobie spokojnie przejąć tamte tereny na górce.
Czek ci na rozkaz.
Oddziały szacha atakują.
No, oddziały szacha atakują. Nie widzę, żeby atakowali.
Nowe zadanie?
Możemy spróbować podejść w to miejsce.
Natychmiast, panie.
Chociaż tych kuszników chyba sobie odpuścimy.
Wyruszać!
Nie będziemy ich tam wysyłać.
Panie.
Powybijać ich wszystkich, dacie radę? Chyba nie damy rady przejąć tego terenu jeszcze.
Każda strzała się liczy.
No nic, no nic, ale próbowaliśmy. Chyba będzie trzeba jednak więcej łuków trochę zainwestować.
Dobra, jak tam z populacją? Marnie, no to trzeba dobudować kolejne domy. No i jest już trochę lepiej. Z żarełkiem jak stoimy? Mało świnek, mało świnek. Potrzebujemy więcej farm świń, żeby tutaj nam utrzymać bonus od żywności na najwyższym poziomie. Także dobudujmy tych farm świń kilka. Może jeszcze farmę sera jedną, nie zaszkodzi. Dobra, kolejna grupa wysyłana na górkę. Myślę, że tym razem uda się nam ją przejąć. Mamy 30 paru łuczników, 39 łuczników, 10 kuszników. Powinniśmy być w stanie spokojnie tutaj się utrzymać, przy okazji przejmując ten tereny, dzięki czemu będziemy mogli wreszcie pozyskiwać kamień i żelazo normalnie z źródła.
Jesteśmy atakowani.
Dobra, i powinno być git teraz. Więc budujemy sobie jeszcze jedną kopalnię żelaza, chciałem powiedzieć. Ok, zmieścimy. Dobrze. To teraz jeszcze tylko krówkę.
Nie można tu tego zbudować.
No i git. Teraz wypadałoby dosłać tam na górkę, no, paru rycerzy, żeby po prostu
Nie masz dość złota, by wyszkolić tę jednostkę.
nie dojechali nas. 11 myślę, że będzie wystarczającą ilością. Mają status obronny, powinno być ok. No dobra, to rekrutujemy teraz łuczników i powoli szykujemy się do ataku na szacha. Nawet nie wiem, czy jest sens zabudowywania tego przejścia do naszego zamku. Tutaj na górze mamy limit budynków 52 na 200 osiągnęliśmy już w tej chwili, a jeśli chodzi o oddziały, mamy wykorzystany limit 104 na 500, także jest ok. Z hajsem nie stoimy jakoś wybitnie, także będzie trzeba coś pokombinować, zaraz posprzedawać albo pobudować kolejne budynki, które się nam mogą przydać. Wyczyścimy sobie ten teren z wszystkich budynków szacha. Trzeba się pozbyć wszystkiego i wszystkich, co tutaj mogą do nas podejść. Myślę, że te budynki wołów też przeszkadzają nam w jakimś stopniu. O właśnie, mamy okazję sprawdzić, czy zbrojni z szacha będą w stanie dotrzeć do naszych strzelców. Na szczęście nie. Myślę, że moglibyśmy teraz jeszcze tam paru kuszników dorzucić, ponieważ no jakby nie patrzeć, może dojść do większego ataku, w którym no stracilibyśmy inicjatywę w tamtym terenie.
Brakuje broni, panie. Brakuje rekrutów, panie.
Dlatego dorzucamy ich tutaj, templariuszy zostawiamy na odwodzie i jest git, jest pięknie. Ok, możemy postawić sobie kościół. Ja bym kościół zbudował gdzieś tutaj w samym rogu mapy, tak żeby nam nie przeszkadzał. No ale przy okazji możemy zbudować też kilku świecarzy. Raz, że świece można sprzedawać i jest to legitne źródło dochodu dla naszego zamku, a dwa, że możemy sobie po prostu zwiększyć rozmach mszy, dzięki czemu będziemy mogli pobierać większe podatki.
Ludzie cię lubią, panie.
I teraz mamy minus 22 z podatków, no ale mamy wszystkiego pod dostatkiem, jeśli chodzi o pozyskiwanie żywności. Tak patrzę teraz, z szynką jest najgorzej i z owocami, także trzeba było dobudować teraz kilka dodatkowych sadów, no i kilka dodatkowych farm świń.
Nie ma dość robotników do obsadzenia tego budynku.
Trochę się tam tereny kurczą, no ale to nic. Myślę, że gdzieś tutaj się coś jeszcze wciśnie, tylko to jest kwestia pewnie też czasu lub lepszego ustawienia konfiguracji tego wszystkiego.
Brak robotników. Oj, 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 dobra. Chyba z tymi podatkami trochę przegiąłem. Spróbujmy w takim razie dobudować jeszcze z dwa domki gdzieś tutaj. Powinno wystarczyć. W ogóle nie pokazałem wam zamku szacha. Zamek szacha wygląda w następujący sposób. Można budować tutaj takie umocnienia na murach, coś w tym stylu. Jak na przykład barykady albo hurdycje. Hurdycje to jest nic innego jak taki drewniana osłona, pozycja strzelecka dla naszych łuczników, kuszników, którzy stoją na murach, bezpośrednio na murach. Na wieżyczkach, z tego co pamiętam, chyba się nie da hurdycji budować. Tak jest, tylko i wyłącznie na murach możemy. No i mamy też oczywiście ukryte kolce, lwicze doły, to tak zwane barykady, którymi możemy też ukierunkować przejście. Na przykład moglibyśmy tutaj postawić sobie barykadę i gdzieś tutaj jeszcze strzelców poustawiać tak, żeby wrogie wojska wchodzące do naszego zamku nie mogły bezpośrednio ich ruszyć, tylko jeszcze musiały ich otoczyć. I w sumie na upartego moglibyśmy sobie tutaj zrobić taką zabudowę, powiedzmy coś w tym stylu i ustawić tutaj oddział z jakimiś zbrojnymi z tyłu, którzy by pilnowali porządku. Jeśli chodzi o budynki typu mangonela, kusza, czy balista i tak dalej, są to budynki wolno stojące, duże budynki, które nie mają jakiegoś wybitnego zasięgu ani szybkostrzelności. Nie są tak użyteczne jak te, które były w twierdzy Krzyżowiec 1, ale są na swój sposób też bardzo dobre. Na przykład taki stacjonarny młotacz bel siana, który wygląda w ten sposób, może podpalić określony obszar, tak? Tak jakbyśmy strzelali smołą po prostu. Dzięki czemu na przykład możemy wyeliminować w bardzo szybki sposób wrogich inżynierów z katapultami, czy coś w tym stylu. To jest bardzo dobra opcja. Tutaj nie widzę, żeby sułtan próbował, czy tam szach on się nazywał? Szach. No, sułtan można powiedzieć. Nie widzę, żeby sułtan próbował się tutaj do nas wybierać, także postawimy sobie zaraz warsztat oblężniczy gdzieś powiedzmy tutaj. I będziemy zaraz się brać do roboty, jeżeli chodzi o eliminację tego gościa. Myślę, że nawet tych templariuszy nam wystarczy. Nie no, 11 trochę za mało. Może zacznijmy rekrutować jednak zbrojnych. Templariusz kosztuje 200 sztuk złota, a zbrojny 40 na przykład. A jest jeszcze sierżant sztabowy, którego też jednego chcę zrekrutować, ponieważ jest to jednostka OP. Sierżant sztabowy. Sierżant sztabowy to potężny wojownik, który nosi również sztandar i zagrzewa żołnierzy wokół siebie do walki. Skuteczność zbroi znajdujących się w pobliżu niego żołnierzy dwukrotnie wzrasta, czyli jest to chodzący buffer. Jest to jednostka, która daje naszym wszystkim zbrojnym, którzy znajdują się w jego zasięgu, buffa do obrony. Czyli mając powiedzmy dwóch, trzech takich ziomeczków, którzy są mega drodzy, bo kosztują też 150 sztuk złota, W oddziale zbrojnych, powiedzmy padających na 3-4 strzały kusznika, nagle padają na 8-7 strzałów kusznika, także jest diametralna różnica w tym wszystkim, co jest bardzo, bardzo dobre, tak, dla nas, jak i dla naszej obrony czy ataku. Warto też tych sierżantów wrzucać na mury, jeżeli przeciwnik używa dużej ilości ciężkich strzelców, jakimi są na przykład właśnie kusznicy, dzięki czemu mamy po prostu mocniejszą obronę. To jest bardzo, bardzo dobra i przemyślana strategia. No i tak jak wam mówię, na przykład tutaj można by było wrzucić teraz sobie kuszników, można też zarządzać ich formacją, ustawić ich w ten sposób. Nie wiem, wrzucić tutaj gdzieś w kolumnie knechtów z naszymi tutaj sierżantami sztabowymi i w ten sposób byśmy mieli bardzo fajną obronę na plecach kuszników przy wejściu do naszego zamku. Oczywiście to jest tylko pokazówa, ja nie buduję się w ten sposób nigdy, ale no jest to możliwe i wygląda to zacnie. Daje w tej grze mamy możliwość właśnie sterowania naszą armią trochę bardziej rozległy sposób niż w poprzednich częściach Krzyżowca, co mi się osobiście bardzo, ale to bardzo podoba. Możemy sprzedać trochę świec, bo mamy ich bardzo, bardzo dużo. No i zarobiliśmy dzięki temu trochę hajsu. Sprzedajemy kamień. Ach, moglibyśmy też karczmę postawić, tylko potrzebujemy farm chmielu, żeby to zrobić. Farmę chmielu gdzieś tutaj na pewno jakąś byśmy mogli wcisnąć już. Jedna farma chmielu. Jak tam z żywnością w ogóle? Jabłuszka i mięsko niestety kuleją bardzo. No dobra, możemy gdzieś jeszcze tutaj farmę chmielu? Moglibyśmy tutaj wstawić farmę chmielu. No to idealnie, dwie farmy chmielu. To teraz jeszcze jakiś browar albo z dwa nawet. Dwa browary, spoko. I na koniec karczma. Karczmę postawmy tutaj, niech będzie. No i dzięki karczmie będziemy mieć teraz przyrost popularności i możemy sobie wrzucić na wyższy poziom właśnie podatki. A potrzebujemy tych podatków. Potrzebujemy hajsu, potrzebujemy się móc rozwijać. Ja bym zrekrutował jeszcze dwóch tych sztabowych, przynajmniej tych czterech templariuszy, no i resztę normalnie rekrutujemy jak leci.
Nie masz dość złota, by wyszkolić tę jednostkę.
Mamy 135 łuków w ogóle. Dobra, wyślemy templariuszy, mamy ich 9, tam w tej chwili dosyłamy do tej grupy 11. Także będziemy mieć 20 templariuszy, to już jest mega duża, dobra ilość. Ta grupka też jest całkiem już mocna, razem z tymi kusznikami i knechtami, czy zbrojnymi tak naprawdę. Nie wiem, dlaczego tutaj włócznik jest określony mianem knechta. Knecht to raczej taki pomniejszy rycerz. Przynajmniej w tym, co mi się wydaje, że tak powinno być. Źle te browary zbudowałem. Dobra, browary trzeba gdzie indziej postawić w takim razie. Już tam zbagowało parę jednostek niestety.
Zróbmy coś takiego. Powinno być ok. Autohandel na ryneczku. I teraz tak, sprzedajemy automatycznie przy 200 powiedzmy. Tutaj sprzedajemy automatycznie powyżej 700. Drewna jest zawsze dużo potrzebne. Tutaj świece sprzedajemy powyżej 30. No i co? To chyba będzie ok. Nie wiem, czy młyna jeszcze nie dobudować jednego, bo trochę słabo nam idzie produkcja mąki. I tym razem tutaj powinno być ok, jeżeli wstawimy młyn. Wstawmy ten młyn, nie wiem, gdzieś tutaj? Niekoniecznie. Nie wiem, no tutaj niech będzie ten młyn. No dobra, moi drodzy, 42 rycerzy zbrojnych, 42 zbrojnych, 51 kuszników, 57 łuczników i 4
Do walki!
sierżantów sztabowych. Myślę, że tych sierżantów sztabowych można by było jeszcze kilku dorekrutować, tak z 5, żebyśmy mieli pełny bonus.
Gotowi, ser! Wolny krok!
I teraz możemy się zająć produkcją machin oblężniczych. Myślę, że katapulty pociśniemy. Plutej chyba nie będziemy robić.
Daj nam zadanie.
Wstawmy te katapulty gdzieś tutaj. I my widzimy teraz, że mamy zasięg aż dotąd z tej górki.
Ładujemy.
Co prawda mniejszą ilością
Trzeba zająć się pierzeniem pawia. Natychmiast. Ładujemy.
trochę nam te katapulty tutaj strzelcy szacha przemielili.
Zgodnie z planem.
No ale zaraz się ich pozbędziemy.
Ładujemy.
Rozpoczynamy oblężenie.
O nie!
Przerzucamy armię w tym kierunku.
Zwyciężymy! Ładujemy.
Bardzo dużo tych łuczników. Dobra, spróbujmy im tam zrobić nieco pomocy. 105 łuczników podbijamy pod mury zamkowe szacha. Kusznicy tak samo, podbijajcie do środeczka, nie ma co czekać. Rozwalić ten mur. Katapult parę możemy dorobić, bo wszystko nam praktycznie rozwalili. Ok, nasi strzelcy bardzo ładnie się pozbyli większości obrońców z zamku szacha. Bardzo dobra robota, bym powiedział. Możemy chwilkę poczekać jeszcze. Spróbować zniszczyć tą wieżyczkę. Ok.
Prowadź nas!
Jest git. No to co? Wbijamy na górę i eliminujemy szacha. Finalnie. Nie wiem, jak tutaj by szło nam z zastrzeleniem szacha, dosyć powolnie. Także i tak eliminacja go za pomocą klasycznych wojsk lądowych walczących wręcz, myślę, że byłaby lepszą opcją niż czekanie, aż go zastrzelimy. No i dobra, szach pada.
Wiadomość od szacha.
Gdy opuszczę gospodarstwo,
No i pierwszą misję mamy za sobą. Wybornie, wybornie. Wynik końcowy 26 130.
palma ugina się, by przetrwać burzę, która łamie uparty cedr.
Piękny diagram mamy tutaj, jakby strzeliliśmy do góry. Tutaj jak szach stopniowo upadał. Super. No dobra, wielkość armii i tak dalej. Możemy sobie wszystko posprawdzać. Bardzo rozbudowane są te statystyki w porównaniu do Krzyżowca, czy nawet twierdzy pierwszej. O wiele, wiele lepiej nam to wygląda. Ok. No i słuchajcie, misja druga, szczur w klatce, ale to już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Twierdza Krzyżowiec 2 wam się podoba. Mam nadzieję, że się przyjmie na kanale i że będziecie chcieli to oglądać, bo ostatnio licho jest z tymi wyświetleniami i tak trochę demotywująco to na mnie działa, ale nie poddaję się oczywiście. Będę dalej robić materiały, próbować do was trafić i tworzyć jakiś ciekawy content dla was mimo wszystko. To tyle z mojej strony na dziś. Trzymajcie się i do usłyszonka w kolejnym odcinku z Twierdzy 2. Cześć!